Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Kolejny dzień przestawiania mebli. No, chłopaki po robocie, a ja dopiero przed robotą. Zapachy przyszły z Chin. Cztery kolory. O, do kibla.
A teraz będziemy w stanie y, ruszyć ten stół dzisiaj?
No. No, w sumie tak. Tylko nie wiem gdzie.
Tam jak będzie miał stać już.
No.
To wtedy ten zabiorę tam.
Dobra. Tutaj witryna wychodzi na zewnątrz, tak to będzie wyglądało. A tam będzie przygotowywane, bo wpierw wychodzimy do klienta na zewnątrz. Jeszcze nie otwarcie, ale przymiarka. Słuchajcie, słuchajcie, idziemy z Marcinem teraz do dziewczyn. Niesiemy bażant, bażanta, bakłażana, czy jak to tam, dynia, papaja, o.
Podary. <laughs> Papaja.
Zobaczcie, nowe zdjęcia potraw. Dobry. O, i tutaj.
Yeah. And I keep up talk from uh, Corona Meta.
No.
Oh, Corona Meta.
No, czekamy na koronę metal jeszcze. Słuchajcie, będziemy uciekać. Wit-, witam wszystkich dnia kolejnego. Idę do La Dolce Vity. Pranie wpierw oddać, drugie odebrać. Wziąłem sobie ogórki Michałowe, bo tam do tego dania, co ja jem, sałatek nie dają. A poza tym Michał jest tam też już w La Dolce Vicie na kawie. Idziemy się spotkać. No, ekipa już siedzi. Michał. Poranne kawy wjeżdżają. Ja klasycznie. Cynthia herbata.
A to jest...
A Michał jakieś kurcze ananaski.
Nie wiemy. Nie wiemy. Myślałem o czym innym zamawiając.
I wchodzi moje śniadanko. Podwójna porcja jajek. W stosunku do tego, co jest w karcie. Taki kotlet warzywno-ziemniaczany. Fasolka i Michałowe ogórasy z musztardzie. No my tu z Michałem robimy rozliczenie. Ktoś puka. Kurde, ciekawe kto to. Ktoś nam puka tutaj do drzwi. Halo, dzień dobry, zamknięte.
Dzień dobry, proszę pana, ja z tego ogłoszenia na O L X, że podobno na zmywak pan szuka do roboty kogoś, także...
A pan z Polski, tak?
No wie pan, jakie teraz czasy są. Lockdown, dramat.
No wejdź, wejdź, pogadamy, nie?
Wykształcenie jest?
Wyższe!
Wykształcenie wyższe, to, to minus. Bo tu trzeba pracować, a nie gadać.
To na kierownika tylko, nie na zmywak. <laughs>
Panie, co pan potrafisz?
E, Ruski, angielski, niemiecki, trochę polskiego.
Wódkę... Tu trzeba pracować.
Na gitarze grać potrafi.
A stół pan umiesz przenieść?
No, panie.
Bo ten wczoraj nie umiał, jest na, wy...
Bo wczoraj walczyliśmy, nie?
jest na wylocie.
Jest no.
Na wylocie, możesz pan przejąć jego
Ja właśnie tutaj...
Chiński szpieg w roku tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym szóstym pisał, że klimat jest tu potworny, a i ludzie, trzeba na nich uważać, bo potrafią oszukać.
stanowisko.
Przyszedłem do lotniska, stary, do ciebie, żeby się nie dać wjebać.
Aha. A ja myślałem, że autostopem przyszedłeś e, na koniec świata.
No jak? No chciałem, ale to nie działa tutaj.
Dobra, panie, chcesz pan tą robotę, dostaniesz tą robotę, ale my jeszcze taka zasada tutaj, my tu nagrywamy takie coś, co się nazywa YouTube. Pan pewnie nie wiesz, co to jest, ale wytłumaczymy, wszystko wytłumaczymy, nie?
Tak.
No to pierwsze zadanie do roboty. Proszę włączyć nalewak, tam na dole jest taki nie, zielony przycisk.
Knefel.
Knefel. Proszę włączyć knefel. Tam, tam, tam. Nacisk.
No chyba nie będzie nic z tego. Chyba się nie odnajdzie.
No chyba, że... Nie no, umiem.
Dobrze.
W, osta- w ostatniej chwili. Dobra. E, zaraz, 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 zaraz. A wódkę pan pijesz?
Ech, no jak to na wschodzie, pan rozumie.
Pijący. Nada, nada się, myślisz, Michał?
No zobaczymy, czy sobie z piwem poradzi. Jak sobie poradzi z piwem, no to ten. To bierzemy go na, co najmniej na próbny, nie?
Na próbny tak, no.
Yy, wiadomo, umowa ustna, faktura ustna.
No.
No, no, słowo honoru.
Wszystko na mordę.
Tak. No dobra. No to mamy nowego pracownika. Wi- witamy w zespole.
Dzień dobry.
No, chłopaki, we dwójkę, do zdjęcia mi tu proszę.
Zespół jest tutaj dobry. Proszę bardzo, cyk.
No. No to elegancko. Jeszcze ja zaraz.
Nagrywasz.
Słuchajcie, i tutaj jest taka wiadomość, bo Michał się pochwalił, że jest bardzo dobry w szczotce i w szmacie. Także Jun najprawdopodobniej pójdzie na bruk, bo, no bo takie są prawa rynku. Mamy, kurczę, teraz nowego, nowy, tańszy, nie?
Michał jest tańszy.
Szybszy, nie będzie nowy, to na razie nie chce żadnych premii, niczego, musi się oswoić. W sumie pierwszy miesiąc na próbnym.
Najlepszy model.
Tak, to ten, to Jun najprawdopodobniej w odstawkę, a chłopak będzie na szmacie jechał.
Może coraz najbardziej.
Jak tam kambodżańskie piwko smakuje?
Wiesz co, całkiem spoko jest, tylko szczerze powiedziawszy, dziwnie się z tym czuję, pijąc piwo, bo tak jakbym w ogóle nie czuł przyjemności z tego. Dwa tygodnie jak zwierzę na wodzie siedziałem, bo przez tego węgierskiego dyplomaty, co wirusa przewiózł, wydłużyli kwarantannę i ja siedziałem tam o wodzie i wiesz, nie dało się nic załatwić.
No to powinno ci to dobrze teraz smakować.
No oduczy, oduczyłem się pić. Musisz mnie teraz nauczyć.
A, to w ten sposób. No masz nalewek, nalewaj sobie tutaj. Nie ma problemu. To zobaczcie, on tu zamiast do roboty na wojnę chyba przyjechał. To już czerwonych Khmerów nie ma, już w dziewięćdziesiątym, w dziewięćdziesiątym trzecim pokonali.
Słuchaj, jak to nie? A tam na północy, tam, tam gdzie jest grób Pol Pota, tam słyszałem, że podobno jeszcze coś tam jest, wiesz. Ale ty, ale
Nia mi mówiła wczoraj, że...
Ty tu rewolucji.
jak ja czytałem biografię Pol Pota, słuchaj, a propos, jak tutaj przyjechałem, to oczywiście, wiesz, wszystkie swoje książki musiałem ładnie opakować, jakąś niepozorną tasiemkę. Tu jeszcze, wiesz, Angkor, nie? To to nie ma problemu.
To wy książki czytacie?
Inteligencja, inteligencik przyjechał do roboty, książki czyta.
Stary, no ja jestem z tego pokolenia.
A tu internet jest.
Ale to już musiałem, to, to już musiałem sobie, wiesz, okładkę założyć, bo stwierdziłem, że lepiej ten, lepiej z tym nie ten.
Książki to przeżytek. Na grilla pójdą. Nie, nic będzie nie tego.
No.
Nie, to wolny kraj.
Ale powiem ci, on był mądry, bo tam na północy Kambodży jest taki płaskowyż na granicy
Mogę tylko ten pokażę.
No.
Tajlandii i Kambodży. Więc on na tym skraju płaskowyża siedział i jakby było co nie tak, jakiś atak, wiesz, artyleryjski albo wojsk tych, on uciekał od razu na górę
Historii piszę akurat. Tam gdzie plikowe
No to strategiem był pewnie dobry.
i do obozów dla uchodźców, nie?
uzboi jednego reaktor
Skubany był sprytny, nie, naprawdę. Natomiast y, y, z faktu
plikowe B D W, bo
Ty, a nie lubisz YouTube'a, YouTuberów?
tego...
Są YouTuberzy, teraz nie trzeba książek czytać.
Mm,
Wszystko jest z YouTube'a. Dobra, słuchajcie.
staromodny jestem.
No. Nie uznaję YouTube'a. Słyszeliście, nie? Dr- drwi z tych, co oglądają.
Nie oglądam. Znaczy nie, nie oglądam.
A, to jest ten, a to jeszcze jest.
A to można kompost.
To prawdopodobnie jest chuja warta książka.
No, ale takie przewodniki to zazwyczaj, no.
Słuchajcie, my teraz jedziemy z Michałem ogarnąć mu pokój. To znaczy, to już byliśmy, to mamy o piątej jechać, ale teraz jedziemy ogarnąć kartę SIM i wpadniemy do Ukraińców się przywitać.
Pierwszy raz od, od, ro, od roku, stary, będę gdzieś mieszkał. Już jestem bezdomny.
No, no to widzisz. No to widzisz, no w końcu.
Wyprowadziłem się z Wrocka, pojechałem na jednego, drugiego, trzeciego tripa. Dzieło wręcz!
Jedziemy. Kradnie na potęgę.
No.
Nie. Dobra, wyszedłem zapalić, Michał se tam w smarcie ogarnia SIM kartę, tam byłem z nim, już mu tam podłączają, także zaraz zajdziemy do Ukraińców się przywitać, bo oni znają jego filmy, wiedzieli, że on przyjeżdża. Tu jesteśmy nad rzeką, rzeka Tonle Sap, tam dalej Mekong się zlewa z Mekongiem, palmy, piękny tak zwany riverside, czyli jakby to po naszemu powiedzieć, nad rzeką, o, nad rzeką, nie? Wszystko działa, działa, chodź tam sobie usiądziemy, to sobie popatrzysz na hejty.
Odkrywaje serca всем из Wostoka. Jeśli jest w karmanie paczka cigaret, это значит не так плохо на сегодняшний dzień.
Soj!
Wiktor Coj!
Soj!
O.
To jest coś, co mi otworzyło drzwi do jednej chaty na wschodzie.
Tak?
Naprawdę, zajebisty utwór.
No to Michał, oficjalnie za spotkanie.
Za streczu w ukraińskiej knajpie.
No.
A kiedy twoja?
W przyszłym tygodniu.
No, będę czekał.
No oczywiście.
Będę czekał.
Koniecznie.
Zdrowa.
Zdroweczko.
Także nasza znajomość przybita, bo my się z internetu znali, ale, ale nigdy się nie spotkaliśmy. Wyszliśmy od naszych ukraińskich braci. Wiesz co? My wracamy. Nie. Nie, szczególnie nie was.
Nie? No kurwa mać.
No. Okej, thank you. Słuchajcie, przenieśliśmy się z Michałem do mnie, tutaj naprzeciwko, chciał coś zjeść, akurat pan Kokosiarz przyjechał. Tam jest mój lokal, te żółte. No niedługo, niedługo otwarcie, to wiadomo, przesuwa się nam, wiadomo jak to w życiu bywa. Tu Michałowy sprzęt i jakieś tam żarcie dla Michała zaraz wiedzie. Ja jadłem już dzisiaj, na razie sobie odpuszczę. Tak to się prezentuje ulica. Słuchajcie, wchodzi do Michała
Pierwszy normalny katolicki posiłek po tej kwarantannie, gdzie były owoce i ryż.
posiłek.
Dramat.
Słuchajcie, tu mamy tak, dwa jajka ścięte, mamy kurczaka grillowanego i bekon, sałatka, możesz sobie jeszcze tutaj keczupy, musztardy dodać. Tak więc jedzcie i pijcie.
I dwa tygodnie o wodzie, jak zwierzę.
No, a już masz złotą wodę.
Mam, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dzieci, sól, chleb. Dziękuję.
Jak taka buła smakuje po kwarantannie?
Normalnie da się to zjeść. Bo dawali same kości.
A?
Kości, ryż, no, kawałek mię, dramat.
Ale przeżyłeś.
Przeżyłem.
Słuchajcie, Michał zjadł swoje, teraz idziemy do dziewczyn, go zabiorę na moment, żeby tu poznał okolice, poznał ludzi i później Marcin wciągnij brzuch.
Ty mi zawsze mów, nie wciągnij brzuch. <laughs>
Marcin przyjedzie, zaraz będziemy tam u mnie w lokalu ogarniać. Dobra, idziemy, chodźcie.
Te kable są kurwa zajebiste.
Słuchajcie, to są typowo azjatyckie, już powoli znikają. Na przykład w Saigonie to już w ogóle widziałem, wycinają to i robią. No niestety, to jest klimat, niestety, klimat fajny, klimacik Azji, ale niedługo tego nie będzie. Nie wiem, czy kojarzysz dziewczyny z moich wideo?
<clears throat> Poprawię.
Prawie. No to dzisiaj poznasz. Wchodzimy.
Tutaj.
Hello. Dobry. Ona nie lubi moich spodni. Tych. To takie luźne spodnie. Mam spodnie, ja mam. Na jakie mnie stać.
Halo? O, zaglądamy. O, hello! Uncle. Uncle Michał. Misza już jadł, także usiądziemy, zapoznamy się. Ja może coś zjem, zobaczymy. Czekamy też na Marcina i działamy u nas.
Moderna meta. Moderna meta.
Ok. We make video. This is Australia. Przyszedł klient i dostaje takie oto. To, this is beef?
Yeah, beef on beef on a stew and beef stews.
Beef, wołowina. O, o, okej.
I cook for him.
Jest z takimi kurczę sprawami. To oczywiście wszystko jest odliczone, żeby nie było oszustwa tak zwanego. Tu jest Australia. Tu jest nasz kurczę kolega, który zamówił. Hello. You can say hello to Polish, Polish viewers.
Can I swear in Polish?
You... Dzień dobry.
<laughs> Oh yeah, dzień dobry. Good morning.
O, yes. Good morning. Thank you. Tu następni, przecież się znamy. Jest i Misza. Misza swoje sprawy załatwia z menadżerem.
Dzwonię do montażysty swojego, ponieważ on jest z Bydgoszczy, a tam jest straszna pogoda. Przyszła zima z Rosji.
To filmów nie będzie.
I jest, jest piździec.
Wszyscy...
Ja mu pokazuję normalność.
To słuchajcie, jest piździec. Filmy się zamroziły, to oglądajcie na raporcie. Będzie więcej, bo tu jest ciepło.
No.
Jak June wróci, to zrobimy video z June. June wyjechała na wioskę, do prowincji. Cebulka i takie sprawy wchodzą. Dobra, gulasz się tu jakiś tam robi, jacyś inni ludzie przyszli, tak więc mniej nagrywamy, bo po ludziach nie nagrywamy. Misza się połączył z domem, jest Strelie, bye bye. I ten, uciekamy do nas, bo zaraz Marcin przyjedzie i trzeba pracować.
Hura.
Nie odpuszczamy. Trafiłbyś już stąd samemu?
Oczywiście. Kur, a powiedz takie, takie pytanie techniczne.
To prowadź.
Adam, długo tak będziemy zapierdalać?
Do, dzisiaj do wieczora. Dobra, idziemy do nas, zaraz Marcin przyjedzie. Słuchajcie, ja tu odcinek składam, a tu Marcin przyjechał.
Cześć, cześć, dzień dobry, cześć. To jest, powiem, jakaś po prostu gwiazda. Miałeś czekać w pierwszym, więc ja jak panisko podjeżdżam, tam zajeżdżam pod sam lokal, wiesz, pasapem, wysiadam, a dziewczyny, no Adam wrócił do siebie.
Nie, bo... No już wróciliśmy, bo czekaliśmy i czekaliśmy.
No.
Nie doczekaliście się.
Zobaczcie, kto przyszedł.
No, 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 no.
Nie wiemy celem czego.
Jak tam na kwarantannie?
O, idź pan w chuj.
Australia.
Rozumiem, że doznanie takie
Dwa tygodnie na wodzie, ja pierdolę, jak zwierzę.
godne polecenia.
Do you want beer?
Już mi się odechciało pić czegokolwiek. Naprawdę. I kurs na abstynenta świetny.
No nie wiem, jakim celem przyszła, ja nagrywam dalej film.
Prawie przestałem pić cokolwiek.
Słuchajcie, chłopaki będą składać tutaj regał, a ja składam film.
Ale powiedz mi, tam nie miałeś dostępu do niczego, czy wszystko to gościu był dostępu w chuj drogie?
To, czyli jak są podzielone te sprawy. Także myślę, że na dzisiaj subskrybujcie, lajkujcie i do następnego odcinku.
Powiedział mi, że, że, że gift, nie? A ja mówię, aha, super, nie?
Pozdrawiam, cześć i no i będą z Michałem odcinki.
Ale jak mówi do mnie gift, to myślę sobie Adam.
Także będzie ciekawie, jakieś wywiady zrobimy i tak dalej, nie?
Adam zajebany otwieranie knajpy, czyli